Chujowo widać. Drabina.
Kurwa, 208.
<laughs>
Grubo. Ten tu ma jakieś kurwa awatary, że jest progamer i w ogóle gra na jakimś turnieju. Dobrze. To będzie dobry mecz. Biegają, zaraz mi tu zejdą.
Beda jest nad tobą.
Oni już tutaj wchodzą.
To nic nie znaczy.
Od szafek.
Zakłócasz sygnał.
Od szafek.
Chuj pierdolę, boję się.
Dobra, już dwa termity zużyli. Dwa termity zużyli.
Mata! Przy szafkach, mata!
Ryzykować czy nie?
Kurwa i chuj, nie damy rady chyba tam zdjąć gościa.
Zabiłem?
Nie.
Kuźwa.
Podniosę go, no trudno. Trudno.
Bo rzuciłem właśnie granata chciałem, ale on mi tak.
Ej. Lambert nad nami jeden biega. To trapdora rozwalił.
O, tam Beda widzę, pilnujesz zajebiście. Mogę się tu skupić.
To ja to patrzę ten. Wejść na jakby na schody.
Jeden jest jeszcze wyżej niż.
Drona Oskar jedzie Beda do ciebie. Jest ten bug na schodach. Bug na schodach. Bug na schodach jest, na górze. Rozwalili kamerę.
Ląduje przy samej...
Kurwa, szkoda, że ta ściana nie jest wzmocniona, bo tu jak mi zaczną skanować, to jest po mnie.
Ląduje przy samej drabinie nie jest. Kurwa. Ze schodów zszedł?
Uwaga, już dwóch patrzę, patrzę. No też ja, bo trzech jest. Uwaga, Kondi wchodzi, ten termit.
Friendly, last operator standing.
Siedem, Blackbird szedł.
Op 4 has eyes on the hostage.
Kurwa, zranienie.
Obydwoje leżą.
Ja pierdolę. Ale mnie te wszystkie gry ostatnio wkurwiają.
Trzech albo czterech.
Oskar, oni są za ważykiem.
Op 4 secured the hostage.
A to jeszcze był też.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Czyli chyba to nie są najlepsze. Też.
Nie będą cepy.
No chyba, że my, kurwa, no nie zabiliśmy nikogo. No nie wiem. Zobaczymy po tej rundzie.
Ale że co?
Że może kogoś zabijemy. Bo liczyliśmy na to, że może to są cepy, nie? Ale jak nie zabiliśmy nikogo, no to tak nie. A ja przez to, że dron koło mnie przyjechał, ale nie patrzył na mnie, to mówię, chuj, nie widział mnie gościu. Po czym wychodzi,
No chuj, jednak cepy.
strzela mi heada, nie?
Need to locate the hostage.
<laughs> Chyba są na dole, nie wiem, czy mi uwierzycie, czy nie.
Na dole.
Hostage located.
Tam.
A mam jeszcze Jägera. Jäger ostatni. Tak myślę.
Jesteś ostatnim żywym dronem, Bedarus.
10 seconds to insertion.
Od ciebie zależy, nic nie zależy.
5 seconds before insertion.
Miałem się odkręcić.
Hostage found.
Ciekawe, czy też się wychylają z okien. Fajnie by było, nie?
Tak. Tak, są dziury w oknach.
Na samej górze jest jeden. Nie. Gdzie to jebło?
Wychyl łepek.
Teraz to się zdziwię. Widziałem, że okno się rozjebuje, a nie ma.
Dziura i tu jest dziura.
To odpierdala 8 jebany.
Co tu wykombinować?
Są bandyty podłożone?
Są.
Kurwa.
Ale skąd on nawet wiedział?
I musiało być rozjebane, nie?
On na kamerę patrzył, oni tutaj siedzą w dwóch w tym małym pokoiku.
Ale na którym piętrze, Ernest?
Na samym dole po prostu i siedzą tam w małym pokoiku tam.
Aha.
Tam na prawo, o.
Kurwa dupa, mamy termita.
Tu jest, no.
To już jeden poszedł. No i on zaraz tak patrzy w kamerę i aż coś się wyjdzie. Oni tam mają, muszą mieć kamerę, ten, Valkyrie.
Ło, ten jak tu leży. Okej. No i chuj, no i nic nie wiem z tego rekonesansu. Beda nie żyje.
Wybiegł z dołu i mnie zabił.
No on ma gdzieś kamerę tutaj.
No patrzył. <coughs> Patrzył przez kamerę i wyszedł, mnie zabił.
Juri, wszystko zależy od nas.
One friendly operator remaining.
To jest niemożliwe, kurwa.
Oni kamery gdzieś mają na 100%.
Op 4 eliminated all friendlies.
To, że najgorsze jest to, że oni widzieli wszystkie nasze miejsca. Widzieli, jak oni po ciebie biegli? Zanim już następny był. Dwóch po ciebie tu biegli.
To ogólnie nie ma to coś sensu.
Na zewnątrz też musieli gdzieś mieć, bo i mnie, i Ernesta widzieli.
No oni kamerę mieli. Bo widziałem właśnie na powtórce.
Próbujemy dalej, mówicie? Dobra.
Może zaskoczmy ich i pójdźmy do kuchni.
Wszyscy do kuchni.
Zawsze jak idzie chujowo, trzeba wybrać najgorsze miejsce. Oni wtedy przychodzą i co to ma znaczyć? Czemu oni siedzą tam, a nie na dole? I nie wiedzą, jak się zachować.
Mówi, że tu zabijemy jednego.
No, może chociaż jednego.
Fortify the room. You need to keep the hostage secure.
Ale ich teraz rozkurwimy tutaj. A mam te kamizelki, proszę.
<laughs> Z rukiem?
Od czegoś trzeba zacząć.
Punkty nabić.
Ja ci zaraz dam punkty nabić. Zaraz cię strzelę. Zaraz będę z punktów nabić. Bo ogólnie mam też te granaty, mogę je gdzieś przetestować. Na przykład tutaj. Nice.
Oni to byśmy mogli ściany zrobić?
Down to 10 seconds.
Jasne.
I oni nas teraz zraszują.
5 seconds and counting.
Nie, to my zraszujemy ich.
Hostage was not located.
Dokładnie, u góry to oni szukali na szczęście, tylko nie to.
<laughs> Mówiłem, nie będą się spodziewać. To był dobry plan.
Rozwalam okno u góry, niech się boją. Co?
Kurwa, zabijmy chociaż jednego.
A po co? <laughs>
Chuj, strzelał to przez ścianę do mnie.
O.
Nie trafił, ale strzelał.
Oh yes.
Dobrze idzie.
Tam się w chuj, ja jestem ciekaw.
Jest nadal na zewnątrz. Który teraz rozwalili kamerę. I już jest tu u was? Nie, to będzie chyba. Ernest, twoje prawo ze schodów czy schodzi?
Zabiłem!
Brawo! Tego najgorszego, ale no nic. <laughs>
Chuj z tym. O, tu mam kogoś na bank. Kolejny!
Bueno. Teraz najlepszego.
Oni na mnie się skupili zamiast iść po zakładnika.
Aha.
Bueno. Easy meczek.
Kurwa. <laughs> Ajajaj.
Co?
To było na tyle.
Jesteś tam zakładnikiem? Zajebiście.
Ale to jest zakładnikiem.
Ja jestem tu na schodach.
Kurwa, nie.
Bo zakładnika są i druty, i matwy jakby co.
Przy głównym wejściu. Główną bramą, tam Aszka była.
Ogólnie to Ernest patrzę, nie?
Czyli na wprost kąt ciebie, tylko że wyżej, nie?
Wiem, no.
Tam Aszka.
Ej, wchodzi od tego czerwonego.
Op 4, last operator standing.
Nie zdążyłem dobrze powiedzieć, no ale...
Aszko dostała.
Główne wejście, idzie korytarzem głównym. Kondi będziesz widział.
Kurwa, może coś postrzeliłem.
To jest jednie.
Nie wiem.
To jest koniec!
Biegnie do Kondiego.
Idzie!
Biegnie do ciebie, biegnie do ciebie.
Op 4 has eyes on the hostage.
Brawo.
Op 4
Pato!
Jo!
eliminated.
Pato, zabiłem!
Mission successful.
<laughs>
Mieliśmy nawet rundę, kurwa.
Mówiłem, że trzeba wziąć najchujowsze miejsce.
Ale zjebał, on chciał ciebie zabić. Wiesz, gdzie ty jesteś.
No.
Ale Konrad, to coś w tym jest jednak, nie?
<laughs>
Jest, mamy rundę.
Cóż za chuja normalnie bym tego nie wybrał. <laughs> No nie ma najmniejszej opcji.
Ja... Czy my się tu kiedyś w ogóle broniliśmy?
Nie.
O kurde.
Może też tak z klasami jest, więc ja wezmę Montagnę.
<laughs> O jest. Może coś Blitza weźmie.
Czemu mam się ograniczać? To Montagnę ma szerzej.
O matko, naprawdę nim poszedł.
Nic się to się zmieni jeszcze.
Need to find the hostage.
Teraz klas, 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 4 heady, nie? No to panowie, obrona Bochanka.
Nie wjechałem, ale zidentyfikowałem. Możliwe, że są nawet w tym samym miejscu co my.
Confirmed. The hostage has been
Ej, są chyba. Bo trzech
Samo.
located.
przybiegło.
To samo.
Kurwa, no to tego się nie spodziewaliśmy.
O kur...
No to nie, tej rundy nie ugramy.
Ogień zwalczaj ogniem.
Ten sam?
Bo na chuj wodą. Znacie takie przysłowie, nie?
Kurwa, mógł cię wziąć za jakieś żarcie, nie?
Insertion in 10 seconds.
Ernest.
Co?
Mógł cię wziąć za jakieś żarcie, że tam w lodówce coś leży.
No.
5 seconds to insertion.
Taki hot doga albo coś.
Mamy rundę, to się liczy.
Hostage located.
Ło!
Gościu ostatnio skanował okno.
Ja mam 3 flesze w ogóle. To ten, ja rzucam flesze. Zabieramy zakładnika.
Ej, tu są drzwi, tu są drzwi, tu są drzwi.
Ładne drzwi.
Na schodach.
Podobają mi się te drzwi.
Od frontu tym razem wszystko pozamykane.
Chuj, zrobię rekonesans.
Ali chuju, wychyl się. A wy w ogóle sprawdźcie, czy oni znowu kamer gdzieś tu nie mają na zewnątrz.
Ej, patrz tam, patrz tam beda, patrz tam beda.
To drzwi?
No, no.
Powiedzieć wam newsa?
Patrzę.
Nikogo nie ma z zakładnikiem.
Czemu mam tu patrzeć cały czas?
Absolutnie nikogo.
No bo tam były rozwalone drzwi, a mnie wykrywał ktoś.
No, a to spróbuj znaleźć tą kamerę najlepiej. Byłoby super.
Gdzie oni biegają? Ale chuj, to ja muszę wykorzystać ten fakt.
Nie wiem.
O chuj, oni są porozstawiani w oknach. Tylko czyhają masz, kurwa.
Gdzie oni mają te jebane kamery?
Idę po zakładnika.
Uważaj, bo Jäger był naprzeciwko. Brawo.
Bierz zakładnika i spierdalaj.
Tylko druty, stary.
Hostage secured. Initiate extraction. Secure the hostage.
Kurwa, leżę.
No zabiję, koniec.
Będę udawał, że jestem też zakładnik. Aj.
Down to one friendly.
No to będę ugrać to. Wierzę w ciebie.
Tu jest! Valkyrie idzie na lewo. Na lewo poszło, może iść w prawo. Uważaj, prawa, prawa!
No prawa, prawa.
Jezus.
Nie!
Nie! Tak, tak!
Jezu!
We have been eliminated.
<laughs> Wszyscy jakby się do pistolet, nie!
No. Pistoletem nikogo chyba jeszcze nie zabił.
Ale... Nie, ja nie.
Kurde. Ale było dobra próba.
Ale zabijamy. To się liczy, że zabijamy. <laughs> Kondi Montagne zabijał to w ogóle.
Dwóch zabił. To co, magazyn? <laughs> Czy co?
No chyba.
Magazyn.
Tak, idziemy.
Czyli ja biorę smoka i magazyn.
To już mamy. Każdy ma fraga, to się tylko Rusek tam nie ma fraga, to chuj z nim.
No, gdy będę tego pierwszego fraga, to miałeś fuksa, a <laughs> teraz też w sumie.
Co?
You need to keep the hostage secure. Fortify the room.
Topowe fragi.
<laughs>
Nie. Który?
Dawaj te maty w druty i...
Jeszcze też rozwalę.
Właśnie, tą ścianę rozwalamy czy zostawiamy?
Macie jeszcze druty?
To na pewno to Oskar. Ja nie mam nic.
Macie jeszcze druty?
Ja nie mam drutów. Ja rozstawiłem właśnie koło tego.
Down to 10 seconds.
No kurwa, tego lasera w ogóle tu nie widać. To jest dobre.
5 seconds to insertion.
Yuri, ja tu rzucę tą. Mówcie, jakby ktoś tu się czaił.
Hostage was not located.
Ja idę na sam dół.
New camera feed up and running.
Także i przy tych drugich schodach, nie? Tych zewnętrznych.
Już co na schodach, już wysadzaj. Nie, to nie to. Tam jest bombka twoja.
Kurwa. Wysadziłem ją.
I chuj.
To oni tu nakurwiają pełną parą.
No ale gościu już go zabił.
Be advised, Op 4 has visual on the hostage.
Oni już tam wbijają.
Bieg, bieg!
Nie.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
O chuj, ile to trwa?
Jak chcę zobaczyć, jak oni mieli rank.
Będzie znasz, to on miał tutaj platynę już na karabinie.
Czyli oni mają takie rangi jak my.
No to jest skandal. Nie no, to jest niemożliwe. Muszą być platyny BB.
Oni powinni mieć diament, kurwa, a nie platynę. Wiesz, co oni robili?
No kurwa mać.
Ja pierdol.
To jest
Ja.
Gościu ma diament.
diament.
I diament, i diament, i chuj.
To jest diament.
<laughs> Ale jedną ugraliśmy z diamentem.
O kurwa, 4 platyny i ale to od razu widać, nie?